Słońce wschodzi na dzień 1171 wojny rosyjsko-ukraińskiej. Media szeroko komentują możliwość 30-dniowego zawieszenia broni lub pierwszych bezpośrednich rozmów między Ukrainą a Rosją od 2022 roku. Masowe, dalekosiężne ataki dronów i pocisków rakietowych nadal trafiają w cel po obu stronach granicy. Ogłoszono nowe dostawy broni na Ukrainę. Obie strony prezentują innowacyjne nowe bronie. Przy obecnych wydarzeniach łatwo o tym zapomnieć. Na froncie najkrwawsza wojna w Europie od II wojny światowej bezlitośnie trwa. W setkach miejsc na całej linii frontu, która rozciąga się na ponad 620 mil, od regionu Cherson na południu do Czernichowa na północy, codziennie dochodzi do ciężkich starć, często do śmierci. I choć Rosjanie kontynuują powolne, nieubłagane mielenie swojej drogi mila po mili na zachód, uparty ukraiński obrońca w dużej mierze powstrzymuje rosyjską maszynkę do mięsa. Przyjrzyjmy się niektórym niedawnym sukcesom Ukrainy w okopach na pierwszej linii frontu. 12 maja ukraińscy operatorzy sił specjalnych, Siły Specjalne, zlikwidowali ośmioosobową rosyjską grupę szturmową podczas misji za liniami wroga. Nie podano dokładnej lokalizacji udanego ataku. Podczas misji rozpoznawczej za linią frontu ukraińskie siły specjalne wykryły ruch jednostki szturmowej wroga. Tak doszło do tego zdarzenia. Dowódca ocenił sytuację i wydał rozkaz manewru taktycznego. Ukraiński zespół następnie cicho i szybko przemieścił się na bardziej korzystną pozycję i otworzył ogień, zaskakując rosyjską jednostkę. Po krótkiej, ale intensywnej wymianie ognia dźwięki strzałów ucichły w lesie. Rosjanie przestali strzelać. Ukraiński zespół szybko ruszył naprzód, aby ocenić wyrządzone przez siebie szkody i znalazł 8 martwych rosyjskich żołnierzy. Mięso jest wszędzie, jak żartuje jeden z ukraińskich żołnierzy na filmie z bitwy. Po zabezpieczeniu terenu i przeszukaniu ciał lub tego, co z nich zostało, jednostka siły specjalne, która sama nie odniosła strat, wznowiła swoją misję rozpoznawczą w strefie operacyjnej. 8 maja operatorzy siły specjalne schwytali 6 rosyjskich żołnierzy podczas akcji za liniami wroga. Ponownie nie podano dokładnej lokalizacji. Według dowództwa siły specjalne operatorzy siły specjalne ubrani w specjalne maskujące stroje niezauważalnie i cicho zbliżyli się do pozycji rosyjskiej jednostki, a następnie otworzyli ogień. Rosjanie całkowicie zaskoczeni niespodziewanym atakiem, po krótkiej wymianie ognia wycofali się do okopu, zdezorientowani i skonfundowani. Operatorzy siły specjalne przejęli inicjatywę i ruszyli w kierunku okopu, który był teraz zabezpieczony, bez szans na ucieczkę dla rosyjskich żołnierzy. Powiedzieli Rosjanom, że okop jest pod ich pełną kontrolą, że dalszy opór jest daremny i że powinni porzucić swoje bronie i wychodzić z okopu jeden po drugim. Rosjanie wybrali życie i dostosowali się do niego. Teraz z pewnością cierpią w ukraińskim ośrodku dla jeńców wojennych, mając nadzieję na uwzględnienie w kolejnej wymianie jeńców między Ukrainą a Rosją.
Więcej na ten temat trochę później. Co ciekawe, zaledwie kilka dni później, 11 maja, ukraińska 33. Brygada Zmechanizowana podzieliła się materiałem filmowym z innego incydentu, w którym rosyjscy żołnierze zostali pojmani w podobny sposób. W czerwca 2024 roku starszy sierżant plutonu przeciwpancernego samodzielnie pojmał czterech rosyjskich żołnierzy. Jak opisał żołnierz z brygady o pseudonimie Bars, dron zauważył nadjeżdżający konwój i chłopaki nas ostrzegli. Przygotowaliśmy się z użyciem całego posiadanego uzbrojenia przeciwpancernego, w tym ręczny przeciwpancerny granatnik i wielu jednorazowych wyrzutni. Gdy wróg się zbliżył, otworzyliśmy ogień. Strzelaliśmy do czołgu i piechoty. Chłopaki, używając dronów, granatników i ciężkich karabinów maszynowych, zatrzymali ich konwój. Niektórzy z nich zawrócili i uciekli, a inni zostali wysadzeni w powietrze przez to, co już było na miejscu. Większość pojazdów zawróciła. Ostrzeliwano nas z kilku kierunków, mimo ciężkich strat po stronie rosyjskiej. Czołg przedarł się do linii drzew, gdzie byli ukraińscy żołnierze i zabił sześciu rosyjskich spadochroniarzy. Jak wspomina Andrii Łuskewec, starszy sierżant plutonu przeciwpancerny Pocisk, kierowany o pseudonimie Snickers, jeden zajął pozycję obronną skierowaną w naszą stronę, z karabinem maszynowym pulemiot Kałasznikowa, maszynowy lub kałasznikowem. Próbował strzelać, ale bezskutecznie. Wtedy zaatakował go dron First Person View. Inny próbował uciec. To również mu się nie udało. Pozostałych czterech rosyjskich żołnierzy schowało się w schronie, gdzie spędzili noc w strachu, podczas gdy ukraińskie siły wielokrotnie bombardowały pozycje moździerzami i dronami bojowymi. Początkowo rozkazano ich zlikwidować, ale Snickers przekonał dowódcę do wzięcia ich do niewoli. Przede wszystkim myślałem o naszych chłopakach siedzących w więzieniach w Rosji. Potrzebujemy kogoś na wymianę. Jak Snickers zmusił Rosjan do kapitulacji? Ukraińcy najpierw wysłali drona Mavic z ładunkiem do zrzutu. Rosjanie, słysząc nadlatującego drona, ukryli się w ziemiance. Dzięki temu Snickers zbliżył się do ich pozycji bez przeszkód. Po oddaniu strzałów ostrzegawczych Snickers przekonał zdemoralizowanych najeźdźców do poddania się. Za odwagę i pomysłowość został odznaczony orderem za odwagę trzeciej klasy. Niestety później tego samego roku zginął podczas wykonywania misji bojowej. Nie jest jasne, czy schwytani rosyjscy żołnierze byli wśród wielu setek jeńców, którzy do tej pory zostali wymienieni między Ukrainą a Rosją. 4 października 2022 roku prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski wydał dekret zakazujący negocjacji z prezydentem Rosji Władimirem Putinem. Dekret ten wydaje się być sprzeczny z majową obietnicą wizyty Zełenskiego w Stambule. 15 odbędzie rozmowy z Putinem odnośnie możliwego zawieszenia broni. Mimo to dekret umożliwił dalsze negocjacje z Moskwą na poziomie technicznym pod międzynarodową egidą na tematy takie jak umowa o zboże z Morza Czarnego, status rosyjsko okupowanej elektrowni jądrowej w Zaporożu i wymiana jeńców wojennych.
I przy pomocy Zjednoczone Emiraty Arabskie jako mediatora doszło do wielokrotnych wymian jeńców wojennych. Większość wymian jeńców odbywała się w formacie 1 za jednego. Za każdego uwolnionego ukraińskiego jeńca uwalniany był jeden rosyjski. Od początku wojny odbyły się 64 wymiany, uwalniając 4757 Ukraińców, głównie pojmanych żołnierzy. W 2025 roku odbyło się 5 wymian więźniów, ostatnia 6 maja umożliwiając powrót do domu 205 więźniom z każdej strony. W tej najnowszej wymianie wśród uwolnionych więźniów byli przedstawiciele różnych jednostek Sił Zbrojnych Ukrainy, m.in. Marynarki Wojennej, Sił Powietrznych, Powietrzno-Desantowych, Obrony Terytorialnej, Narodowej Gwardii oraz Służby Ochrony Granic Państwowych. Według Zełenskiego wśród nich byli obrońcy Mariupola i obrońcy całej linii frontu. Byli rozproszeni w wielu regionach Rosji, uwięzieni w systemie więziennym z jedynym celem – szyderstwa i niszczenia człowieczeństwa. Organizacja Narodów Zjednoczonych i Organizacje Praw Człowieka informują o powszechnych nadużyciach wobec jeńców wojennych, szczególnie po stronie rosyjskiej. Ale więźniowie, którzy uniknęli systematycznych tortur prowadzących do śmierci lub rozstrzelania na zimno, mają szansę powrócić do domu. Inaczej jest z cudzoziemcami schwytanymi podczas walki po stronie wroga. 3 maja Siły Obronne Ukrainy ogłosiły pojmanie najemników z afrykańskiego kraju Togo. Chociaż brak dokładnej liczby pojmanych Togończyków, Ministerstwo Spraw Zagranicznych Togo potwierdziło fakt ich pojmania. Według oświadczenia są to głównie młodzi ludzie, pragnący studiować w Rosji na programach stypendialnych. Incydent nastąpił po ogłoszeniu 23 kwietnia o pojmaniu senegalskiego najemnika z sąsiedniego kraju Afryki Zachodniej. Mężczyzna został schwytany przez 49. Oddzielny Batalion Szturmowy, Karpacki SICH, podczas walk w pobliżu Turecka. Podobno został zatrzymany bez oporu przez dwóch żołnierzy batalionu i miał drobne obrażenia lewej nogi, które według niego były spowodowane uderzeniem ukraińskiego drona. Według niego studiował w Rosji przez 2 lata, a później planował emigrację do Niemiec. Stwierdził, że znalazł kogoś, kto zaoferował mu pomoc w podróży przez Ukrainę, twierdząc, że stąd łatwo dostać się do Europy. Obecność afrykańskich najemników w szeregach rosyjskich nie jest zaskakująca. Rok temu pojawiły się raporty o rosyjskiej jednostce z zadaniem rekrutacji najemników w kilku krajach afrykańskich, w tym w Rwandzie, Burundi, Kongu i Ugandzie. Rekrutom rzekomo obiecuje się miesięczną pensję $2200, ubezpieczenie zdrowotne oraz rosyjskie obywatelstwo dla nich i ich rodzin. Ukraina podobno oferuje swoim najemnikom, nazywanym wolontariuszami, wynagrodzenie od 3 do 5 tysięcy dolarów. Niezależnie od kwoty wynagrodzenia, najemnicy i wolontariusze walczący za pieniądze mają niewielką ochronę prawną na poziomie lokalnym i międzynarodowym.
Konwencja genewska nie zapewnia najemnikom takich samych praw humanitarnych i oczekiwań na sprawiedliwe traktowanie, jak pojmanym obywatelom walczących narodów. Dla tysięcy wojowników z całego świata, walczących po obu stronach, natychmiastowa śmierć na polu bitwy może okazać się bardziej litościwą opcją niż pojmanie. Jednym z ludzi, którzy nie mieli wyboru, ponieważ został zabity na miejscu, był Abdulaziz Shikhabidow, którego pogrzeb odbył się 6 maja w Moskwie. Rosyjski pułkownik Shikhabidow z Dagestanu, mianowany przez Putina 10 marca na dowódcę 76. Gwardyjskiej Dywizji Powietrzno-Desantowej, zginął w ostatnich dniach na Ukrainie. Śmierć generała, publicznie opłakiwana w Dagestanie, szczególnie w szkołach regionu, ukazuje zdolność Ukrainy do eliminowania rosyjskiego dowództwa. W kwietniu Putin publicznie chwalił dywizję Peskowa, podkreślając jej codzienne sukcesy na linii frontu. Kto zastąpi Shikhabidowa i na jak długo, pozostaje otwartym pytaniem. Rosjanie liczą, że ktokolwiek to będzie, przetrwa dłużej niż Shikhabidow. Rosyjska grupa zmechanizowana odparta przez 3. Brygadę Operacyjną Gwardii Narodowej Ukrainy 12 maja w pobliżu wioski Nowosachiwka w regionie donieckim, około 9, 3 mile na zachód od miasta Pokrowsk. Rosjanie zaatakowali, używając bojowy wóz piechoty. Bojowy wóz piechoty. Grupy szturmowe miały wysiąść z bojowy wóz piechoty ów w pobliżu pozycji ukraińskich obrońców. Grupa szturmowa została dostrzeżona przez 3. Brygadę Operacyjną, która ostrzelała rosyjskie pojazdy opancerzone z systemów przeciwpancernych Stugna P od flanki. Drony First Person View uderzyły w obie strony i zniszczyły rosyjskiego żołnierza ukrywającego się pod uszkodzonym BMP-3. Następnie dron bombowy Wampir posprzątał pozostałości rosyjskiej piechoty i sprzętu. Rosjanie, mając mniej więcej zatrzymany atak na Pokrowsk od południa i wschodu, próbują posuwać się na zachód w stronę Nowohasiwki. Prawdopodobnie chodzi o okrążenie miasta i zakłócenie tras logistycznych, którymi dostarczana jest broń i zaopatrzenie do znacznych ukraińskich sił broniących go. Rozmieszczyli znaczne siły w tym kierunku w próbie wyparcia ukraińskich obrońców, zmuszając ich tym samym do wysłania posiłków z miasta Pokrowsk, co osłabia jego obronę. Dalej na północy służba prasowa 13. Brygady Kartia Gwardii Narodowej Ukrainy ogłosiła 8 maja, że z powodzeniem wyzwoliła obszar leśny na północ od Lipci w regionie Charków. Z doskonałym wyczuciem czasu wyzwolenie tego obszaru, który Rosjanie nazywali Berlinem, ogłoszono w 80. rocznicę upadku reżimu nazistowskiego. Więc Berlin został ponownie wyzwolony, ale tym razem od Rosji. Operacja przeprowadzona wspólnie z innymi jednostkami Sił Obronnych Ukrainy, w tym 92. Brygadą Szturmową imieniem Iwana Sirko, trwała ponad 5 miesięcy.
Łącznie około 200 hektarów taktycznie ważnego terytorium zostało wyzwolone, kosztując Rosjan prawie 1500 żołnierzy zabitych lub rannych, ponad 200 jednostek broni i 175 sztuk sprzętu. To już trzeci raz, kiedy 13. Brygada Cartiera jest mocno zaangażowana w wypieranie Rosjan z regionu Charkowa. Wiosną 2022 roku Katia uczestniczyła w ukraińskiej kontrofensywie w Charkowie i odegrała kluczową rolę w wypchnięciu rosyjskich najeźdźców za granicę. W marca 2023 roku Katia wstąpiła do Gwardii Narodowej Ukrainy, stając się członkiem 13. Brygady Operacyjnej i dołączając do Gwardii Ofensywy. Brygada zdobyła następnie doświadczenie bojowe w sektorze Swatowa, Lesie Serebriańskim, Ocheretinie i Bachmut. W czerwca 2024 roku 13. Brygada Katia ponownie odegrała kluczową rolę w obronie Charkowa, walcząc w bitwach o Wolchansk, gdy Ukraina zatrzymała odnowioną ofensywę Rosji w regionie, a teraz wyzwolili Berlin. Tymczasem zacięte walki trwają w rejonie Liman-Siwerski, gdzie rosyjska ofensywa próbująca po raz trzeci zdobyć ten obszar nabiera tempa. Po zdobyciu większości miast Szazowi i Turecka na wschodzie. 3 maja służba prasowa 10. Brygady Górsko-Szturmowej poinformowała o odparciu przez jej jednostki rosyjskiego ataku z użyciem cywilnych pojazdów w kierunku Siwerski. To drugi taki odparty atak w ciągu 2 tygodni. Rosjanie zaatakowali rosyjskimi samochodami komercyjnymi, zmodyfikowanymi ochroną przed dronami, bez drzwi i bagażników. Zamysłem za użyciem tych pojazdów wydaje się być prędkość, próba jak najszybszego dotarcia do pozycji ukraińskich, aby wysadzić piechotę. Po raz drugi z rzędu atak skończył się katastrofalną porażką. Rozpoznanie lotnicze wykryło pojazdy jadące w stronę pozycji ukraińskich. Ukraińskie siły użyły dronów First Person View do precyzyjnych ataków na nadjeżdżające pojazdy. Chaos zmusił rosyjskich piechurów do rozproszenia, gdzie zostali wyeliminowani przez ukraińskie oddziały. W rezultacie Rosjanie stracili 12 samochodów i jeden motocykl prowadzący zwiad konwoju. Nie udało im się dotrzeć do pozycji ukraińskich i ponieśli znaczne straty w ludziach. Nastąpiło to po podobnym rosyjskim ataku w pobliżu osiedla Bochotia z 27 kwietnia, który miał analogiczne skutki. Za powstrzymanie rosyjskiego ataku odpowiedzialna była operacyjno-strategiczna grupa Korticja wraz z innymi jednostkami. Rosjanie rozmieścili 18 motocykli i 10 pojazdów z ochroną przeciwdronową, które próbowały przedostać się przez pola do ukraińskich pozycji. Dron rozpoznawczy ponownie wykrył ich przemieszczanie się, umożliwiając ukraińskiej artylerii ostrzelanie ich amunicją kasetową w trakcie ruchu.
Innej części sił szturmowych udało się schronić w najbliższym pasie lasu, gdzie dzięki ścisłej koordynacji z brygadami dowodzącymi zadano znaczne straty wrogowi. Z 18 motocykli biorących udział w szturmie, 15 zostało zniszczonych wraz z 9 z 10 cywilnych pojazdów z ochroną przeciwdronową. Zgłoszono, że w procesie zginęło około 40 rosyjskich żołnierzy. Po tygodniach nieugiętego powstrzymywania nieustannego ataku Rosjan na strategicznie ważne osiedle Bohatyr, bitwa może w końcu dobiegać końca z korzyścią dla Rosji, chociaż koszt jest niezwykle wysoki. W regionie Zaparicza, gdzie Rosjanie organizują kolejną dużą ofensywę, ukraińskie obrony utrzymują swoje pozycje dość komfortowo. W efekcie rosyjskie straty w ludziach i sprzęcie rosną. 12 maja Południowe Dowództwo Operacyjne poinformowało, że kolejny rosyjski system rakietowy Ziemia-Powietrze Buk został zniszczony za pomocą ataku dronem w pobliżu osiedla Werchny Tomak. W chwili ataku ten wariant Buk M1 prawdopodobnie nie był w pozycji bojowej, co umożliwiło jego skuteczne wykrycie i zniszczenie. Rosja aktywnie wykorzystuje Buk M1 w rejonach frontowych do obrony powietrznej. Gdy trafiono w Buk M1, był wyposażony tylko w jeden pocisk, sugerując jego niedawne użycie. Precyzyjne trafienie spowodowało eksplozję amunicji i pożar, który doszczętnie zniszczył wyrzutnie. W ostatnich miesiącach liczba rosyjskich systemów obrony powietrznej Buk zniszczonych przez Ukrainę znacznie wzrosła. Dotyczy to standardowych wariantów M1 i M2 oraz najnowszej wersji M3, przenoszącej od 6 do 12. Rakieta 9M317ME. Według danych z Oryx, ukraińskie siły obronne zniszczyły lub uszkodziły ponad 40 systemów Buk od początku wojny. Wraz z 23 9A316 pojazdami transportującymi ładowarki i 39 A317M samobieżnymi pojazdami strzelającymi. 12 godzin ukraińscy operatorzy dronów wraz ze spadochroniarzami zlokalizowali i zaatakowali trzy systemy obrony powietrznej Buk różnych modyfikacji w regionie Kurska w ciągu 12 godzin. Jednostki zaangażowane w Redundant Array of Independent Disks 413 Oddzielnego Batalionu Systemów Bezzałogowych we współpracy z trzecim Zespolonym Oddziałem Unmanned Aircraft Systems 78 Pułku Powietrzno-Desantowego Jamila. Po pierwsze, te doświadczone załogi dronów First Person View skutecznie unieruchomiły wyrzutnię Buk M2 ukrytą w pasie leśnym, uderzając w kabinę kierowcy. Następnie uderzyli w kontener Buk M1 z pociskiem przeciwlotniczym drugim dronem, powodując eksplozję i całkowite zniszczenie pojazdu. Ostatecznie żołnierze z batalionu 413 dokładnie oczyścili wszystkie trzy warianty Buk, trafiając w dwie wyrzutnie Buk M3 i niszcząc ich radary. Mimo że pojazdy nie zostały zniszczone, uszkodzone radary uniemożliwią ich użytkowanie do czasu naprawy.
Łącznie od początku roku, oprócz wspomnianych systemów Buk, ukraińskie siły obronne zniszczyły lub uszkodziły również 3 systemy Strela 10, a także jeden system OSA-AKM i jeden system Tor M2. Mimo zawieszenia broni i negocjacji pokojowych, bitwa toczy się zacięcie na lądzie i w powietrzu. Jeśli bieżące wydarzenia na polu walki są jakąś wskazówką, ukraińskie siły obronne pozostają silne i pomysłowe i będą dzielnie oraz kreatywnie bronić swojej ojczyzny tak długo, jak będzie to potrzebne. Ale co ty myślisz? Która z operacji, o których rozmawialiśmy w tym filmie, robi na tobie największe wrażenie? Czy z nadchodzącym przybyciem dużych nowych partii broni NATO Ukraina przejdzie do ofensywy i zacznie odpychać Rosję? Na jakie obszary powinni najpierw się skupić? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w sekcji komentarzy. Dziękujemy za oglądanie. Poznaj ukraińską armię cieni, której Putin obawia się najbardziej. Lub kliknij w inne wideo.